dobrych urządzeń do zabijania. Dobra, ale gdzieś tu przecież muszę iść chyba, nie? To co? Gdzie teraz? Nie no, jak w mordę strzelił. Tutaj nie mogę. Moment, 7. Tam nie mogę. Tutaj z kolei nic już nie ma. Chyba że... Nie, to jest czaszka. Czyli siódemka, wyłączamy. Biegniemy. O mój Boże, co teraz? Dobra, chyba się musi znowu wrócić, bo coś uruchomiliśmy, zaraz się zabije. Mhm. Pytanie, ile mamy w manie? Wiecie co, nie, potrzymam jeszcze punkty i chcę mieć więcej many. Bo ja znowu cierpię na brak many. Save'ik. Chyba mamy teraz iść do tej windy, jeśli się nie mylę. Tylko gdzie ona była? Pewnie przed tym mostkiem na pewno. Dobra, znajdziemy ją. Nie martwcie się. No chyba tylko tam windę mogliśmy uruchomić, bo nic innego mi się nie przypomina. Dobra, znowu będziemy się kręcić najwyżej. Jeśli spotkamy nowych orków, znaczy, że idziemy dobrze. Nie, nie będziemy skakać. Się zabijemy znowu. O mój Boże. Czyli jednak trzeba było skakać. Tam nadal coś jest. Nic. Z pozostałości mniejsze grzybki, które się już nie nadają do jedzenia, bo są grzybkami halucygenkami. A Sareth jako mak... Ćpa za dwóch. Nie wiem, sorry. Chrzanie od rzeczy. Rano jest. Jest godzina 6 z kawałkiem. A ja siedzę, gram i nagrywam, no. To jakiś waj! Jezu, zaraz spadnę. O, idziemy dalej. Sejwik. Nie tutaj. To jeszcze dalej było. Jesteśmy martwi, że nikogo nie spotkamy, czyli chyba, że źle poszedłem. W tym czasie sobie podziwiajcie widoczki. No. Wypoczynek orki i spółka polecam się na przyszłość. I to chyba było tu.
Tutaj? Tak jest. Tutaj. Nie ty durniu! Wracaj z tym. Wow. No. Teraz save.
I wish they decorated something other than spiders.
Why a spider anyway?
It's another aspect of Asha, the Dragon of Order. A very literal interpretation, honestly. This takes us to the Crystal Chamber. Once you restore the Shantiri crystal to its place, the skull will be ours, and all of Ashan with it. Phenrig would be so impressed with what you've done.
Who built this place?
Czyli zaraz będziemy musieli z bossem walczyć, na pewno.
Servants of the Seventh Dragon. They were clever with their hands and had 1,000 years to do it.
So why are orcs guarding it?
I guess that they took it over. They came to the islands after the Wars of Blood, and their shaman probably sensed the power of the temple.
No i pająk na dzień dobry. Drugi pająk na dzień dobry. Może. No jeszcze żyjesz. O żeż ty cholero.
More spiders! Ugh, disgusting things.
O, odtrutka.
No wonder the necromancers like them.
Znowu mnie wystraszyła to pokraka ośmionożna. A, gdzie teraz? Najpierw sprawdzimy tutaj. No, tutaj raczej nie idziemy. Ale może są przydatne fanty. Oczywiście nic. O, skrzynia. Ekstra. Co mamy? Odtrutka. Szynka. Zwój potrzasku. Odtrutka. Zwój ognistego potrzasku. Coś jeszcze? Nie. To na górę. 9. Sareth. Lina. Mhm, tutaj. O, save'ik, jakby się zacięło. No. Żadnych pająków. I tutaj jest kolejna lina do czegoś. Dobra, zaraz tam pójdziemy.
No, Sareth, tylko nie możesz ty się znowu zaciął w teksturach. Nie, całe szczęście. O mój Boże. Chyba żartujesz. To pęka? O Boże, to pęka. To pęka jak cholera. No, pięknie. Czyli co, drugą linę. A my zrobimy tak na wszelki wypadek save'ik, albo nie. To już nie pęknie. Aż tak przewidująca ta gra nie jest. Dobra, save'ik. Od razu kij bojowy. I powolutku. Sareth, powolutku. No. Gratulacje. Odnalazłeś tajemny obszar. Super, co jest w tajemnym obszarze? Mikstura lecznicza, mikstura lecznicza, kamiennej skóry, osłabienia. To się na pewno przyda. I to? Co to jest? No i znowu nie przeczytałem, co to jest. Pierścień ognistej ochrony. Wzrasta twoja odporność na obrażenia zdawane od ognia. Takie sobie. O! Ekstra, co to jest? Kij wydzieracza dusz. Wow, czyli ten kij to nie był jeszcze najmocniejszy? To do tego wcześniej nawet nie znalazłem. Wiedza tajemna 3. Obrażenia plus 2 po trafieniu kradnie przeciwnikowi manę. Genialne! Bierzemy to. Wiedza tajemna 3. Jeszcze 5 punktów. Nie. Tak, 5 punktów nam brakuje. Rewelacja. Nam się na pewno przyda. Dobra, save'ik. Sporo broni tu jest. Jak w prawdziwym RPG-u, jak w takim klasycznym RPG-u, wiecie, przystał, to jest właśnie sporo broni. Powolutku, powolutku. Nie śpiesząc się, Sareth. Pamiętaj, pośpiech piękności szkodzi, czy jakoś tak. Ui, i zaraz się zabijemy. Na pewno tam nie wskoczę. Ja tutaj. No jak ja mam tam zejść teraz? Dobra, to w takim razie użyjemy tutaj liny. Saving. Ui, skaczemy. I znowu w złym miejscu jestem, ale może się uda. Jest. Dobra, save'ik. Wyjmujemy miecz. Znaczy nie miecz, tylko nasz kij. Kostur, znaczy nie kij. Strasznie się mylę dzisiaj. Idziemy dalej.
Nie podoba mi się to miejsce. Jest złowieszcze. Złowrogie i niedobre. No dobra, ale musimy iść. Co to jest? Kamień. Ekstra. Sejwik. No i tam będzie chyba boss.